Elbląga. Tam rozpoczniemy od ratusza staromiejskiego. Później zrobimy tą godzinkę czasu wolnego. Będziecie Państwo mogli, nie wiem, pójść na kawę, herbatę, lody, czy tam inne rzeczy. Później dokończymy zwiedzanie. Brawo. Dokończymy zwiedzanie, czyli Katedra Świętego Mikołaja i Brama Targowa. Także jedziemy w kierunku Elbląga. Państwo już będziecie wyjeżdżali, tak? W niedzielę, z tego co słyszałem.
Przyszło.
Czyli już wieczorki tam różne rozpoznawcze były.
Dzisiaj.
A dzisiaj jest! Wow!
No, rozpoznawczy we wtorek, a dzisiaj zakończeniowy.
Proszę pana jeszcze...
A dzisiaj zakończeniowy wieczorek. Aha.
Proszę pana, jeszcze się chciałam zapytać, tam w tej informacji, którą mamy dzisiaj o dzisiejszej wycieczce, było wspomniane coś o...
Ja nie słyszę, co pani mówi.
E, To miał być rezerwat Orła Białego w programie.
Czy to stanowisko Orła Białego?
Proszę Państwa, rezerwat Orła Białego znajduje się o wiele dalej. Natomiast to, co Państwo mieliście na tej ulotce, to jest wierna kopia ulotki, ale <laughs> innej firmy. Nie wiem, dlaczego ktoś tam sfotografował i zrobił taki, taką ulotkę, bo zupełnie to jest inny program, nie nasz program. To trzeba byłoby, proszę Państwa, rzeczywiście rezerwat Orła Białego jest wtedy, kiedy płynie się pięć godzin. Ale to jest jezioro Druzno, o którym wspominałem.
Gdzie to jest?
Tam leżące w kierunku zachodnim. Yy, tam, proszę Państwa, jest rezerwat przyrody. Tam jest dwieście siedemnaście gatunków ptaków. Mają e, znakomite warunki wylęgu. Są tak zwane wyspy grążelowe, prawda? Pływające. I tam rzeczywiście ornitolodzy w tym roku wyodrębnili czternaście tych orłów białych, tego królewskiego ptaka, który jest w naszym herbie. Ale to nie nasz program. My mieliśmy te pochylnie, najciekawszy odcinek, niecałe dziesięć kilometrów. Natomiast tam pływają te statki większe, które płyną pięć godzin i one wtedy pokonują te rezerwat.
Drozdowo.
Tyle tytułem wyjaśnienia. Tak, my, proszę Państwa, jedziemy już w kierunku Elbląga. Jeśli Państwo macie dzisiaj ten wieczorek zakończeniowy, to musicie, proszę Państwa, coś pośpiewać, bo to zawsze na takich imprezach się śpiewa, prawda? Ja mogę Państwa zachęcić, czyli zanucę Państwu dwie zwrotki, bo tyle tylko zapamiętałem z lat siedemdziesiątych piosenki mm, zaangażowanej. Dlaczego? Tu ziemie północne zachodnie, tereny odzyskane, to i w P R L-u piosenki musiały być zaangażowane. Tytuł tej y, melodii to Hymn kierownika punktu skupu.
Brzmiało to w ten sposób. Przez zieloną wieś idzie sobie gęś, idzie sobie gęś, tup, tup, tupu, tupu, wprost do punktu skupu idzie sobie gęś. Przez zieloną wieś już nie wraca gęś, już nie wraca gęś. Dała głowę, dała pierze dla ojczyzny swej w ofierze patriotka gęś. Przez zielony bór idzie sobie knur, idzie sobie knur, tup, tup, tupu, tupu, wprost do punktu skupu idzie sobie knur. Przez zielony bór już nie wraca knur, już nie wraca knur. Dał szynkę, dał głowę dla ojczyzny swej ludowej, patriota knur. Czyli piosenki też musiały być zaangażowane politycznie, jakbyśmy to określili. To było chyba z sześć.